Radośnie Panu hymn śpiewajmy, Alleluja, i dobroć Jego wysławiajmy, Alleluja. Wychwalajcie ze mną dzieła Bożej mocy, Alleluja. Wychwalajcie Pana nad wszystko na wieki, Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy, Alleluja, i dobroć Jego wysławiajmy, Alleluja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Trwając w wielkanocnej nadziei, spotkamy jeszcze raz nadchodzącego Chrystusa, który przypomina nam, że wszystko, co w życiu osiągamy, jest owocem Jego błogosławieństwa. Dlatego każdego tygodnia przychodzimy, aby nie tylko uczestniczyć w Najświętszej Eucharystii, aby poprzez tę Eucharystię napotkać zmartwychwstałego Chrystusa, który przynosi nam pomoc, zbawienie i który utwierdza nas w naszej pielgrzymce ku niebieskiej Ojczyźnie. Na początku tej Eucharystii prośmy, aby Chrystus okazał nam miłosierdzie za nasze grzechy i pozwolił nam zjednoczyć się razem z Nim. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci Składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela, uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy Szaweł przybył do Jeruzalem, próbował przyłączyć się do uczniów, lecz wszyscy bali się go, nie wierząc, że jest uczniem. Dopiero Barnaba przygarnął go i zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze Szaweł ujrzał Pana, który przemówił do niego i z jaką siłą przekonania występował w Damaszku w imię Jezusa. Dzięki temu przebywał z nimi w Jerozolimie z siłą przekonywania, przemawiając w imię Pana. Przemawiał też i rozprawiał z hellenistami, którzy usiłowali go zgładzić. Bracia jednak, dowiedziawszy się o tym, doprowadzili go do Cezarei i wysłali do Tarsu.
A Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i obfitował w pociechę Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Wypełnił moje śluby wobec czcicieli Boga. Ubodzy będą jedli i zostaną nasyceni. Będą chwalić Pana ci, którzy Go szukają. Serca wasze niech żyją na wieki. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Moja dusza będzie żyła dla Niego, potomstwo moje Jemu będzie służyć. Przyszłym pokoleniom o Panu opowie i sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodzi. Pan to uczynił. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Po tym poznamy, że jesteśmy z prawdy i uspokoimy przed Nim nasze serce. A jeśli serce oskarża nas, to przecież Bóg jest większy niż nasze serca i zna wszystko.
Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, to mamy ufność w Bogu, a o co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Przykazanie zaś Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Kto wypełnia Jego przykazania, trwa w Bogu, a Bóg w nim. A to, że trwa On w nas, poznajemy po duchu, którego nam dał. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a mój Ojciec jest tym, który go uprawia. Każda latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każda, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła obfitszy owoc. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, jak ja będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie odrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem je zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeśli we mnie będziecie trwać, a słowo moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a ja wam to spełnię.
Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
W tym tygodniu po raz kolejny słyszymy jedno z Ja jestem przypowieści, jedno z 7 przypowieści w Ewangelii Świętego Jana, w której Chrystus pomaga nam zrozumieć, kim On naprawdę jest. W tym tygodniu Pan Jezus mówi, że On jest krzewem winnym, a my latoroślami. W ten bardzo prosty sposób chce, abyśmy zrozumieli, że to, w jaki sposób my przynosimy owoc, nie staje się samo z siebie, ale jest to owoc naszej współpracy razem z Nim, że On nas błogosławi, że On wypełnia nas nadzieją, że On daje nam łaskę do naszych serc, abyśmy nie tylko rozumieli rzeczy, z którymi musimy codziennie się zmagać, ale także abyśmy podejmowali decyzje, które są dobre dla nas i dla całego społeczeństwa. Często ludzie przychodzą do nas i mówią, że nie mają nic przeciwko Kościołowi czy modlitwie, ale ich życia są bardzo, bardzo zajęte i nie mają czasu na to, aby poświęcić godzinę w niedzielę albo żeby się codziennie modlić. Ale ta Ewangelia szczególnie o tym mówi, prawda? Kiedy w tym 15 rozdziale Świętego Jana Pan Jezus mówi, beze mnie nic nie możecie uczynić. Ja zawsze o tym myślę, że często myślimy, że jeżeli zrobimy jedno więcej rzeczy albo spędzimy jedno więcej godzinę na naszym projektem zamiast na modlitwie albo przyjściu do kościoła, to więcej zrobimy. Ale Pan Jezus mówi, że to nie będzie możliwe, że im bardziej jesteśmy przemienieni Jego łaską, im bardziej jesteśmy z Nim zjednoczeni, tym więcej owoców wydajemy. Dlatego ważne jest, abyśmy każdego dnia nie tylko spędzili czas na modlitwie, abyśmy szczególnie w niedzielę uczestniczyli w mszy świętej jako możliwość nie tylko spotkania z Chrystusem, ale także uczestnictwo w Jego obietnicy, że poprzez to komunię razem z Nim my sami przyniesiemy wielki owoc. A teraz razem wyznajmy naszą wiarę, która nie tylko nas jednoczy jako dzieci Pana Boga, ale także daje nam, pomaga nam zrozumieć Jego obecność w naszym życiu. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo.
I wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Zjednoczeni razem z Chrystusem na tej Eucharystii, teraz przynieśmy modlitwę za Kościół, za świat, za nas samych i nasze rodziny.
Módlmy się za Kościół, aby dobrą nowiną objął cały świat. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Ojczyznę, aby dla jej dobra wszyscy obywatele kierowali się zasadami Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kuszonych w wierze, aby uleczyło ich działanie Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych dobrodziejów, aby sam ból był dla nich nagrodą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Boże Ojcze Miłosierdzia, wysłuchaj modlitwę swego Kościoła, wspomagaj nas w naszej pielgrzymce do Ciebie. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Przykazanie nowe daję
I am
wam, byście się wzajemnie miłowali.
Blessed are you, Lord God, Lord, your bread is wine, the fruit of the vine and work of human hands, it will become for us a spiritual bread.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
Lord God is going to seal us with peace with the sacrifice I offer of contrite and a humble heart. Lord, wash out my iniquity and cleanse me from my sins. Albo cymbał brzmiący,
Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
przyjmie ofiarę z rąk moich na cześć i chwałę swojego Kościoła, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty przez cudowną wymiarę darów, dokonującą się w tej ofierze, czynisz nas uczestnikami swej boskiej natury. Spraw, abyśmy, poznawszy Twoją prawdę, dostosowali do niej nasze życie. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze chwalili, a zwłaszcza w tym okresie. Uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą, a zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twego Syna, naszego Pana, mocy Ducha Świętego, ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą swojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego, Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo swoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami, ze świętym Klementem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, niech ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadzi na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twego sługę naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Błażeja, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie,
ale powiedz tylko słowo,
a będzie uzdrowiona dusza moja.
Mój Pan żyje, niech będzie wywyższony i błogosławiony Bóg zbawienia mego. Mój Pan żyje, niech będzie wywyższony i błogosławiony Bóg zbawienia mego. Będę śpiewał Ci, sławił imię Twe i wśród narodów głosił chwałę Twą. Mój Pan żyje, niech będzie wywyższony i błogosławiony Bóg zbawienia mego.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przybądź z pomocą swojemu ludowi, który nakarmiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nałogi i prowadził nowe życie przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. Wstał Pan Chrystus z martwych ninie, alleluja, alleluja. Uweselił lud swój mile, alleluja, alleluja. Nie żałował życia swego, alleluja, alleluja. Dla człowieka mizernego, alleluja, alleluja.